Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Dawka i zapraszam Was na nowy filmik na kanale. Nie będzie to vlog, a będzie to unboxing połączony z testem. Zawsze chciałem zrobić unboxing i w końcu nadarzyła się taka okazja, ponieważ chcę trochę popchnąć rozwój kanału do przodu, więc postanowiłem wymienić mikrofon. Mój stary Creative, słuchawki Creative z mikrofonem dosyć sporo szumu generują, więc postanowiłem je wymienić. Kupiłem oto taki oto mikrofon. To jest mozos mkit-700pro, wersja druga. Nie znam się totalnie na mikrofonach, brałem to, co poleca internet. Kosztował około 170-180 zł. Więc co, dziś będzie unboxing i test. Na test chyba bardziej czekacie, więc postaram się dać ten spis treści w filmiku, żebyście mogli sobie od razu przesunąć na test, albo oglądajcie dalej, bo najpierw unboxing. Dobra. Także nie przedłużając, unboxing, czas zacząć. Ok, kochani, możemy się zabrać za unboxing. <laughs> Zawsze chciałem zrobić unboxing czegokolwiek. Teraz mam okazję. Dobra, co zawiera te pudełko? Mikrofon, koszyk, przewód audio, nasadka pękowa, instrukcja obsługi, statyw biurkowy i pop filtr. No, czyli to, co powinien zawierać zestaw z mikrofonem. Dobrze. Pokażę Wam jeszcze dane techniczne tego mikrofonu. O, tutaj macie, każdy może sobie luknąć. Ja się totalnie nie znam na tym, powiem szczerze, na tych parametrach. No, nigdy się nie interesowałem. Mikrofony, dźwięk. Dźwięk dla mnie to po prostu dobrze słychać, źle słychać. Wiecie, nie jestem jakimś audiofilem. O Boże, statyw, przepraszam. No dobrze. Także zajrzyjmy do środka. Co my tu mamy? Dobra. Na początek, jak widzicie, dostajemy ten pop filtr. Nie wiem, po co on jest tak naprawdę. On chyba jest po to, żeby tłumić szumy, prawda? Możecie mnie poprawić. Ja jestem, wiecie, no, laikiem w tych kwestiach. Dobra, pop filtr. Taki, jaki każdy widzi. Mamy ładną gąbeczkę, ale ta gąbeczka nas nie interesuje. Dobra, tu mamy całą zawartość. Dobra, instrukcja obsługi. To nam niepotrzebne. Jestem facetem, nie muszę mieć instrukcji obsługi. A, to są gumeczki takie do kabli, wiecie, żeby ładnie wyglądało, żeby się wszystko spinało. Przewód zasilający USB. Co my tu mamy? Może trochę szeleścić, wiem. Ale zobaczmy, zobaczmy. A, to jest nasz uchwyt do biurka, żebyśmy mogli przytwierdzić przy biurku, do biurka w sumie ten mikrofon. Dobra. Połóżmy sobie z boku, jedziemy dalej. Tu na pewno mamy statyw. O właśnie. Tak się prezentuje ten statyw. Czekajcie, o.
W całej okazałości. No, wygląda na w miarę twardy. Odporny w sumie. Nie jest z jakiejś cienkiej, cienkiej blachy zrobiony. Tylko w miarę sztywny. Podejrzewam, że nie będzie się giął. Tak jak niektóre inne. Dobra, nie będziemy tego zginać, żebym tego nie złamał, bo się okaże, że jest cienki i dopiero będzie. Dobra. Mamy statywik. Co dalej? Co dalej? Koszyk. To będzie pewnie koszyk do mikrofonu. Tak, rozpakuję. Mówię, pierwszy raz to rozpakowuję przy Was. Dobra, te śmieci to później się pozbiera. Dobra, dobra. Żeby nic nie połamać, żeby nic nie połamać. Coś wypadło. O, herbata do zrobienia wypadła. To jest herbata, to możemy sobie, to później sobie zrobimy tą herbatę. Dobra, no koszyk do mikrofonu. Koszyk jak koszyk. Każdy widzi. No dobra. Co dalej, co dalej? No i tutaj najważniejsza część tego zestawu, czyli sam mikrofon. No, taki ładny mikrofon. Co więcej mogę o nim powiedzieć? Jest jeszcze kondon, znaczy gumeczka do niego. Gumeczka na niego, trochę zdeformowana, ale czytałem, że po chwili, kiedy będzie już założona na nim, to wróci do swojej normalnej postaci. Także widzicie, tak się prezentuje zestaw. Czekajcie, zrobię tu porządek. Ok, kochani, tak prezentuje się cały zestaw. Zaraz będę go skręcał. I co, widzimy się za chwilę. Może jeszcze Wam tu zrobię jakieś zbliżenie na pojedyncze elementy. I widzimy się już chyba kiedy złożę go w całości. Będzie wyglądał tak jak na zdjęciu. Nie powinno być to trudne. Dobra, za chwilę się widzimy. Ok, kochani, tak prezentuje się mikrofon po złożeniu. Każdy pewnie widział taki typ mikrofonu. To jest mikrofon pojemnościowy na USB, jak mogliście widzieć wcześniej. Dobra, przesuńmy tego pop-upa, czy jak on się tam nazywa. Chyba go dobrze przykręciłem, no, wyjdzie w praniu. Dobrze, tak więc on się tak prezentuje. Za chwilę zaczniemy sobie test. Puszczę Wam jakieś nagranie testowe.
Ale żeby mieć porównanie, to poczekajcie chwilę. Okej, już jestem. Aby mieć porównanie, porównamy sobie trzy nagrania. Nagranie z tego mikrofonu, to są słuchawki Creative. Ten mikrofon aktualnie używam do nagrań, a ten wygrzebałem z szafy. To jest mikrofon, który kosztuje z 5 zł, może z 10-15, nie wiem, przez inflację. Kupiony dawno temu, straszna jakość, ale chcę porównać sobie z tym. Może się okaże, że ten jest lepszy. <laughs> Zobaczymy. Dobra, tak wiem, ten kabel muszę przymocować, ale to dopiero jak będę miał wszystko przy biurku. No cóż, nie będę przedłużał i Was zanudzał. Przejdźmy do testu.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.